No witam serdecznie, moi drodzy, z kolejnym wywiadem. Mam już na swoim koncie przepytanych kilku zawodników i nie tylko z formacji Back to the Game. Natomiast skoro przeszliśmy przez główny skład, przeszliśmy przez sztab trenerski, no to trzeba też zobaczyć, co słychać na ławce rezerwowych. A tu widzę znajomą twarz. Siemano, Syzyf.
Siemano.
Chłopaków e, pytałem o początki, czy to ich kariery w ogóle, czy to początki na e, polskiej scenie, czy początki w Back to the Game. E, no, Przed chwilą rozmawiałem też z Krystalerem, no i tutaj a, fajnie było wrócić wspomnieniami chociażby do, do Pirate Sports, do tej ciekawej przygody, czy do innych drużyn, innych organizacji w drugiej dywizji Ultraligi. No przecież Back to the Game właśnie tam e, zaczynało. E, Natomiast Back to the Game to nie był twój pierwszy dom, to nie był twój pierwszy przystanek. E, Twoje przygody e, w świecie lolowym zaczęły się już wcześniej. Czy pamiętasz pierwszą sklejkę, pierwszą drużynę, pierwszy turniej, jaki grałeś faktycznie na poważnie?
To początki to były od tego, że zacząłem grać w ogóle na U S-ie, tam wbiłem jakiegoś Diaksa, tam chyba jeden czy coś, to wtedy było nawet prawie że wysoko. To na jakimś chyba Facebooku albo Twittera założyłem, coś tam mniej więcej, jak, jakieś tryouty były do jakiejś drużyny i tam taką sklejką dosłownie graliśmy, kto tam mógł, kto tam chciał. I to, to jakieś były czalmody czy coś, ale turniej to pamiętam, że graliśmy do takiego czegoś jak Gaming Quali i się ostatecznie dostaliśmy. Później jakiś team wypadł, to w sumie my tam jakoś weszliśmy, a to już tak był taki koniec sezonu wtedy, więc tam prawie nic nie pograliśmy, ale no, początki więcej pamiętam, na czalmodach.
Początki też w ogóle na scenie takie były, nie? Troszkę szarpanych lanów, troszkę czalmodów, troszkę jakichś kwali, czy, czy, czy innych turniejów. No każdy tak naprawdę szukał okazji do rozwoju. Natomiast kiedy ustabilizowała się nieco nasza scena, Ultraliga, która trwała przecież przez wiele lat, wiele sezonów, no i druga dywizja, w której wiele ścieżek tak naprawdę się przecięło i, i wiele znajomości e, rozkwitło. Jak wspominasz ty ten twór jako gracz, jako widz, jako fan? Jakie wspomnienia masz z drugą Ultraligą?
Bardzo pozytywne, jakby w każdym teamku, w którym byłem, jakby grałem z fajnymi ludźmi, z którymi się do, mam wrażenie, że dogadywałem i ogólnie to wspominam dobrze ten okres. To też był taki okres, kiedy nie trzeba było tego brać jeszcze aż tak na poważnie i można było też się w sumie tym bawić, bo już wiadomo, jak weszło się do pierwszej Ultraligi, trzeba było jakby dać nie te sto procent, tylko te dwieście procent, więc mimo wszystko to zaczęło tak się traktować jako pracę trochę, a w tej drugiej Ultralidze tak się grało, tak wiadomo, bardziej było więcej luzu po prostu.
Czyli można powiedzieć, że taki faktyczny tryhard, stuprocentowe, dwustuprocentowe skupienie pojawiło się dopiero po wywalczonym awansie w trakcie turnieju promocyjnego, czy może na samym początku przygody z Back to the Game? Jak to u ciebie wyglądało?
E, Akurat z Back to the Game to było takie coś, że już od początku, jakby jak ten pierwszy split graliśmy właśnie drugi Ultralidze i wywalczyliśmy tego slota, no to już Wtedy już był właśnie ten tryhard, ale w tych poprzednich drużynach to już to było takie właśnie ze ziomkami, mimo że tutaj też graliśmy właśnie z ziomkami, ale była ta cała otoczka, że mieliśmy jakby motywację, że musimy się starać, jakby nie tylko swoją, ale samą to, że organizacji.
Czyli była grupa ziomeczków, dalej było fajnie, ale jednak była organizacja, były konkretne cele, no i oczywiście z nimi przyszły konkretne osiągnięcia. W drugiej dywizji rządziłeś i dzieliłeś na midzie, niewielu mogło stawić ci czoła. W Ultralidze niektórzy mieli pewne obawy, czy to Back to the Game da radę, czy ten botlane jest wystarczająco silny, czy ten mid, czy ten dżungler, było wiele pytań, czy nie będzie tutaj rewolty, nie będzie zmiany składu, a tutaj proszę bardzo, e, zaledwie zmiana toplanera, e, pojawia się Kozi e, i zaledwie trzecie miejsce, albo chciałoby się powiedzieć aż trzecie miejsce, bo niektórzy byli w szoku, że Back to the Game jest w stanie osiągać takie rezultaty. Czy wy od razu po awansie do Ultraligi, po przeskautowaniu przeciwnych organizacji, przeciwnych drużyn, już w głowie rysowaliście sobie, że okej, trzecie miejsce to jest plan minimum?
Tak, jakby jak poznaliśmy wszystkie składy w tym pierwszym sezonie, to jakby ze sztabem trenerskim my wszyscy jakby widzieliśmy, że top trzy to jest plan totalny minimum, że wszystko, co będzie niżej, to no po prostu stracony trochę split będzie. No i mimo wszystko na początku tam zaczęliśmy zero cztery, strasznie mieliśmy, można powiedzieć, unlucky gierki, <laughs> ale ostatecznie docięliśmy i pokazaliśmy, co potrafimy.
Mhm. I potem e, tak naprawdę kolejny sezon jeszcze lepiej. Nie było już startu zero cztery, ale nie było też jednego e, konkretnego rywala. Orbit Anonymo, skład zmieniony, zagrożenie nieco mniejsze. Więc ten główny rywal Zero Tenacity momentami naprawdę w zasięgu ręki. No i sam, sam sezon wydaje mi się, że e, naprawdę wielkim sukcesem Back to the Game. Jeśli wyprzemy z pamięci finał, no to tak naprawdę można powiedzieć, że lepiej być nie mogło. Natomiast ja chciałbym zapytać, jaka atmosfera była wewnątrz drużyny. Zmieniały się niektóre personalia, zmiana toplanera, później zmiana na pozycji strzelca, nowy sztab trenerski, który razem z wami pracuje. Organizacja się rozrastała, wyniki przychodziły. Natomiast czy w środku dalej to była grupa kumpli, luz, tylko po prostu coraz to większe cele?
Tak, raczej ten klimat takiego, takich ziomków itp. Zostało mimo wszystko. Jakby też zmiana na A D carry to już była na Rotela, który, z którym i tak jakby wszyscy się znaliśmy, więc to jakby nie był taki przeskok, że nagle musimy być poważni, bo ktoś nowy wchodzi, tylko mimo wszystko dalej był ten jakby klimat podtrzymywany. No i mimo wszystko to wiadomo, miał swoje minusy i plusy, ale według mnie to bardzo na plus było.
Siła przyjaźni, ta, ta mistyczna, doprowadziła was na brązowy medal, na srebrny medal.
No i złota w samej Ultralidze wywalczyć się nie udało. Ultralidze powiedzieliśmy papa, teraz witamy Rift Legends. No i oczywiście zanim zapytam się o, o cele, o, o twoje plany, o to, kiedy powrót do grania w wyjściowym składzie, chciałbym zapytać ciebie o odczucia jako gracza, jako fana, jako widza. E, Czy zmiany, które zostały zapowiedziane w Rift Legends, odbierasz bardziej na plus, czy nie jesteś do nich przekonany?
Zmiany w sensie formatu ligi, czy sam?
Wszystkiego. Mamy trzy splity, mamy zapowiedziane finały lanowe, Fearless Draft, B O trójki.
To ja powiem od początku, że mi się ich logo nie podoba.
<laughs>
I nazwa. Więc no, a format ogólnie wydaje mi się bardzo ciekawy.
Okej.
Są te fearless drafty i ogólnie, że więcej splitów. Wydaje mi się to bardzo ciekawe. Będę oglądał.
Będziesz oglądał, e, to zdecydowanie. E, Natomiast co z graniem? Bo wspomniałeś, że już pod koniec e, zeszłego roku pojawiała się wizja, żeby bardziej skupić się na innych aspektach życia poza Ligą Legend, ale w drużynie zostałeś. Czy zostałeś w drużynie dlatego, że jest tu fajnie, miło, wygodnie, wszyscy się lubią, czy jednak cały czas masz ochotę, zostawiasz sobie taką furtkę, żeby jednak wrócić do tego grania prędzej czy później?
Właśnie pod koniec tamtego splitu miałem takie myśli, że trochę lekko mnie, jakby można powiedzieć, męczyło to granie, takie czułem presję trochę i postanowiłem, że na ten split sobie wezmę po prostu po części przerwę, bo jakby dalej gram w LoLa. Mam jakieś tam, można powiedzieć, lekkie ambicje, ale one trochę jakby zmalały. I jak- jakby po prostu postanowiłem, że będę chciał teraz się skupić trochę na sobie, jakby na jakimś rozwoju. Też zacząłem chodzić na siłownię i po prostu wróciłem też trochę na treningi, w których, na które nie chodziłem w zasadzie cztery lata, więc po części takie powroty do korzeni i po prostu, żeby oczyścić trochę głowę.
Niektórzy mówią w zdrowym ciele zdrowy duch, inni mówią, że odpowiednia forma fizyczna, wstawanie rano i dieta, to wszystko sprzyja tak naprawdę graczowi oraz e, jego wynikom później. Natomiast no to będziemy mogli dopiero ocenić, kiedy faktycznie zobaczymy cię po raz kolejny na Rifcie. Teraz e, widzimy cię niejako w rosterze Back to the Game, e, widzimy, że widniejesz tam jako rezerwowy. Jaka faktycznie jest tutaj rola rezerwowego? Czy jesteś gotowy, aby w dowolnym momencie wskoczyć i uzupełnić lukę w drużynie? Jesteś swego rodzaju e, atmos- atmosferowiciem, maskotką drużyny, kimś od zabawiania reszty, bierzesz udział w review. Jaka faktycznie jest rola rezerwowego w tym teamie?
Aktualnie to jak był na przykład Media Day, to trochę byłem taką maskotką, ale lubię czasem trochę poddymić, więc można tak powiedzieć. No ogólnie to raczej czuję się, że jakbym był miał wejść z ławki normalnie na mecz czy coś, to raczej bym dał radę, jeszcze patrząc na resztę składów.
No, skład Back to the Game w tym momencie jest mocny. Tutaj na, na pozycji e, środkowej alejki na pewno konkurencja z Roysonem byłaby dość trudna. Natomiast faktycznie patrząc na resztę, resztę stawki Back to the Game, co by tutaj dużo nie mówić, wygląda po prostu jak jeden z faworytów do wygrania całej ligi. Czy ty swoim skromnym, prywatnym zdaniem masz jeszcze jakiś inny team na oku? Zero Tenacity, Forsaken, a może ktoś inny?
Nie. Ja wierzę, że chłopaki zrobią top jeden na luzie.
I taka atmosfera e, w drużynie musi panować. Słuchaj, rozmawiałem, e, wydaje mi się, że już tak naprawdę z wszystkimi reprezentantami Back to the Game, od e, wyjadaczy takich jak Szasku, poprzez nowe transfery jak Agresivo, Royson czy Chipsy i wszyscy uważają, że w tym roku złoto musi być. Pierwsze miejsce po prostu musi być i niektórzy nawet mają dużo większe ambicje. Agresivo, który w pewnym momencie dominował L F L-a, czy, czy grał w Lecu, mówić, że to jest czas powrotu na europejskie e, salony. Powiedz mi, jak ty patrzysz na całą organizację, jaką jest Back to the Game, od samego początku, od, od koszulek, od siły przyjaźni, od y, tych fenomenalnych bootcampów e, w Tribie, po ten obecny, nieco bardziej e, ustrukturyzowany wygląd organizacji. Czy uważasz, że Back to the Game jako drużyna, jako organizacja jest gotowa do tego, żeby regularnie walczyć na E M E A Masters? Czy to kwestia tego, jaki skład będzie w danym sezonie?
Według mnie będą w stanie walczyć jakby regularnie na E M E A Masters i jakby mimo wszystko patrzę na drużynę bardzo pozytywnie, na całą organizację, ponieważ chcą się cały czas rozwijać i co split moim skromnym okiem mi się wydaje, że to się im udaje.
Co split na razie, e, kroczek po kroczku coraz to wyżej. Natomiast ja jeszcze chciałbym zapytać, e, co jeśli Royson będzie performował jak Faker czy Doinb? Co jeśli cała drużyna pójdzie tak daleko, że Syzyf, siedzący na ławce rezerwowych i skupiający się mocniej na sobie, nie będzie w stanie dotrzymać im kroku? Jakie plany, jeśli League of Legends faktycznie pójdzie w odstawkę?
Planuję się zapisać na jakieś studia na pewno, no i po prostu sobie znaleźć jakąś pracę i prowadzić spokojne, nudne życie. Z Ligą Legend na drugim planie.
Spokojne, nudne życie. Spokojne, nudne życie, niczym farmienie kontrol magiem na midzie do pierwszego power spike'u.
Zgadza się.
Dobra, e, dzięki serdeczne, Syzyf. E, No miło było cię zobaczyć e, po raz kolejny. A, troszkę niemiło, że nie będę widział cię na Rifcie, ale patrząc na organizację, na drużynę jako całość, jako kolektyw, no wydaje mi się, że ten skład e, po prostu jest najmocniejszy i po prostu zarówno tobie, jak i mnie pozostało trzymać kciuki a i dopingować chłopaków e, w następnych poczynaniach w Rift Legends. Dziękuję ci serdecznie za tę rozmowę, miło jak zawsze i mam nadzieję, że do zobaczenia następnym razem.
Również miło było pogadać. Pozdro.